Witam, witam! Trochę już to było za mocno. Jest, ja jestem LameQ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Marcos.
Siema, siema, ja jestem Marko.
Wpadajcie na jego Twitcha. Dzisiaj mamy Imperium. Dobra, słuchajcie, join i kurde gramy. To jest wojna Imperiów, kurde, kurde, kurde.
Szybko, szybko.
Jestem Blue oczywiście. Fajnie, super. Yy, zaraz przegram.
No.
G G bro.
G G bro.
Przynajmniej nie drzewa, przynajmniej te głupie drzewa mi aż tak bardzo nie przeszkadzają. Głupie drzewa.
Racja, byczku.
Ha, ha. To, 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 to.
Ru, tu, tu, tu. Dynamika, dynamika, byczku, byczku.
Dynamika, dynamika. No, no. No.
Szybko, nie ma zastanawiania się. Musimy mówić do naszych ukochanych widzów.
<laughs> Musimy mówić do naszych widzów, bo jak nie, to będzie słabo.
A więc...
Aha, okej.
No.
Patrzcie.
Aha, to było... Ja nie pomyślałem.
To było dość szybkie. To było dość szybkie.
To było zbyt szybko.
Dobra, dogramy drugą grę. Znaczy, dogramy drugą grę, zagramy może trzy nawet. Żeby nie było, że taki krótki odcinek.
Tak.
Chcę, chcę zrobić taki, żeby trwał z około piętnaście minut.
Tak, ale...
To jest ten blok. Dobra. O, o, nie ma drzew.
Ale tak.
Nie ma drzewa. Drzewa, pamiętaj. Drzewa są najgorsze zawsze, a tutaj nie ma aż takich złych drzew tym razem. Pamiętajcie, y, jeśli widzicie złe drzewa, to musicie y, szanować... Y, szanuj zieleń, nie niszcz lasów, okej?
Uciekać.
Szanuj zieleń, nie niszcz lasów.
Dobra, to... Nie, niż lasu. Czarny dzień. A więc tak, widzowie. Co jeśli połączy się kraba z krucym? A więc tak.
Dobra, nie, nie rzucaj takimi żartami, nie, nie rzucaj takimi żartami na tym, na odcinku, bo ktoś to może źle zrozumieć.
Minecraft...
To ja tutaj nie pójdę, bo on mnie zabije. On mnie zabije, ten zły człowiek. <clears throat>
Mhm.
Nie, no nie, no nie, no nie. No nie, no kurde, no nie.
No nie, no. Coś nie idzie. Nie, nie idzie coś, no nie.
Zastanowienie.
Dobra, nie, ja już to przegrałem. Widzowie.
No nie, no nie, ale przypominam, że ci się jeszcze udało.
Kurde, no, ej, zagramy dużo gierek, słuchaj. Zagramy dużo gierek, bo gry, gry są szybkie, słuchajcie.
Szybkie.
Coś są bardzo szybkie, widzowie.
Tak.
Pro, zostawcie łapkę w górę.
Nie, okropna sprawa.
Słuchajcie, ja wierzę w was! Wy wszystko może, skoro wy wszystko możecie, a skoro wszystko możecie, to też możecie mi wbić tysiąc subów do końca roku. <laughs> Może się uda.
Jestem z tym zgodny. Jestem z... Ja mam zgodność tutaj.
No, to fajnie.
Jestem za tym, żeby wbić o tysiąc słów do końca tego pięknego roku. Niech będą kwiaty.
Na razie nawet jest git. <laughs> Do tego, do tego pięknego roku na razie jest nawet git iks de.
Na razie.
Kurde byczku.
Kurde, byczku, ładnie. O, dostałem srebrno.
Dobrze, może już nie grajmy tak dynamicznie, bo te gry, gry są bardzo krótkie. Wychodzimy na jakiś kurde dynamików. A my kurde, my nie jesteśmy dyna, dynamiki, my jesteśmy tego, my jesteśmy y, dobrzy ludzie.
No właśnie.
Jeśli chcecie z jednej takiej jeszcze minigierki podobnej do Imperium, albo żebyśmy jeszcze kolejny odcinek z Markosem albo z kimś innym nagrali, to dajcie łapkę w górę.
Ludzie, a nie dynamika. Łapeczkę w górę dla mnie.
Serio, to motywuje.
Dla mnie.
Tak, dla niego. Dla niego.
Dla mnie.
On musi, słuchajcie, on musi zapłacić za czekoladę.
Dla mnie.
On nie ma na czekoladę, słuchajcie.
Właśnie. Ja nie mam na czekoladę.
On nie ma na czekoladę i chipsy.
I tak.
On musi sobie kupić czekoladę i chipsy, słuchajcie. On nie ma na to pieniędzy. Musi, musi...
To, to, to kosztuje około dziesięć złotych, więc jedna łapka to pięćdziesiąt groszy. Prawda? Czyż nieprawdaż?
No. Czyżby... Tak, ja prawdaż, słuchaj. Wezmę to drzewo.
Nieprawdaż?
Wezmę to drzewo i postawię nad królem, zabiję ci włócznika.
Dobrze, przyjacielu.
Nie, dobra, bez spiny. Już się... Bo przed odcineczkiem się troszeczkę spinałem. Spinałem dupeczkę, a już nie będę spinał dupeczki i będę normalnie grał. Bez...
I będzie super. I słyszycie tę muzyczkę w tle?
Bez spiny, bez... Bez nerwików.
Tu, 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 tu. Słyszycie tę muzyczkę w tle kozacką?
To oni nie słyszą, bo ja dźwięki wyłączyłem.
No właśnie. Ale powinni słyszeć. To jest magia montażu.
To możesz im nucić przez cały odcinek. Tu, du, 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 du.
A więc tak, ludzie, magia montażu, pamiętajcie. Słyszycie tą piękną muzyczkę w tle?
W sensie będą słyszeć jakąś muzykę ode mnie, jakąś muzykę, którą w montażu im dodam, ale...
To by jej nie słyszał. O tym wiem właśnie i o tym mówię, byczku.
Dobra, słuchaj, musimy ciągle gadać.
Muzyczka w tle.
Musimy ciągle gadać, żeby widzów nie nudzić.
Tak, nie męczy.
<laughs> Musimy gadać.
Wygudać.
Gadać musimy.
Nie, on mi zabił kogoś.
Nie! On mi zabija następnego.
Kurde, on mi królem zabije. Czy to na pewno jest dobre posunięcie? Nie mam pojęcia.
Tak, dobre, i tak straciłem już dwóch przyjacielu.
No, straciłeś... Straciłeś przyjaciela. <laughs> Hmm. Hmm. No, słuchaj.
Nie! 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 Czekaj, co?
Bo wyszedłem stamtąd. Słuchaj.
Czuję się źle, smutno mi.
Eee, no. Nie, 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 niech ci nie będzie smutno, dam ci koronę.
Musicie kupić mi czekoladę. Tak, nie, trzeba, trzeba, wiecie co zrobić? Czekoladę i chipsy kupić.
Chodź, podejdź do mnie.
Wtedy nie będzie...
Podejdź, podejdź. Aha, ty już dałeś e, join.
Już idę!
Dobra, spoko, zdejmę koronę, nie będę się tak chwalił.
Gdzie miałem podejść?
Chodź, join. I mamy.
Join. Chcę być blue, bo blue jest super.
Jestem blue.
Kurde, masz ruch.
Masz, masz ten styl, słuchaj.
Mhm.
Masz ten styl. Masz ten styl. Kupione w Biedronce laczki. Masz ten styl. <laughs>
O tak, byczku, plus jeden. A i kiedy chcecie, żebym miał energię, to kupcie mi czekoladę.
No właśnie. Drzewo.
Czekolada kosztuje pięć złotych.
Drzewo i pum.
O nie, ktoś mi zniknął z mojego świata poczciwych ludzi.
Zawsze... <laughs> O nie, dobra, ja tutaj zostawiam, bo w poprzedniej grze to mi uratowało życie trochę, a więc... Słuchaj, przyjacielu, co nie?
Tak, przyjacielu, mamy bardzo podobną obstawę.
No i taktykę.
Przyjacielu drogi. Taktykę mamy zbyt podobną, przyjacielu.
No. Dobra, dobra, dobra. Ha. Nie wiem, czy to było najlepsze posunięcie, ale w sumie why not?
Why? Not. Co nie?
No.
Byczku.
Kurde. Dobra, chyba pójdę tym.
A może pójdę tędy?
Może jednak pój- może jednak se pójdę. Wiesz co, rozmyśliłem się, pójdę.
O nie, dobrze, przyjacielu, idź. Idź, mój drogi przyjacielu.
Słuchaj, ja tutaj nie będę, kurda, e, stał. Ja nie, ja nie mam całego dnia.
Wampira.
O.
Ja też nie mam. Ojej.
Ojeju.
Ojej. Nie, jesteśmy zgubieni, przyjacielu.
O nie, jesteśmy zgubieni. O nie, o nie, o nie, o nie. A to już było takie, to było już takie ewidentne, że już nie miałeś co zrobić.
O nie!
To już było takie ewidentne, że nie miałeś co zro- zrobić, co nie?
Tak, o nie, przyjacielu.
W sumie mogłeś odej- mo- w sumie mogłeś wziąć króla i odejść, ale...
Co chciałeś, przyjacielu? Co chciałeś mi pokazać, przyjacielu?
E, chciałem ci pokazać, e, że e, oboje możemy mieć koronę. Popatrz. O, masz koronę. Masz, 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 korona jest twoja.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie, nie!
Łap, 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 korona, korona.
Nie mogę! To jest masakra!
E, chodzi, jakby co YouTube chodzi o taką koronę w Minecrafcie, nie, nie, nie o to, co możecie pomyśleć. Już nie mogę tego założyć, iks de. Dobra, zagramy jeszcze jedną grę.
Nie! Jedną grę i będzie papa.
Pa, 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 Smurf.
Blue jest.
Kurde, o, nie ma kurde takich niemiłych drzew już.
Blue.
Te niemiłe drzewa już se poszły.
A ja nareszcie jestem blue.
E, słuchaj, laczek mocy zaraz cię dopadnie.
Nie.
Kurczę, o mój Boże. To jest wszystko myślące. Nawet ja. <laughs> Dobra, słuchaj. Mam plan. Wykonam go sam.
Nie zrobię. Nie, nieprawda, ja to nie zrobię sam.
No ja dzięki moim pionkom, to są takie jakby szachy, widzicie? To są takie jakby szachy.
No właśnie, dla fanów szach.
Co prawda nie znam się na szachach zbytnio, ale tak czy siak e, dzięki.
Polecamy dla szach.
No, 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 no. No. No.
Mam plan, wykonam go sam.
Knock at the door. W W D B.
Lift the lunch.
Dobra, dobra, wiesz co, już przestajmy śpiewać, wiesz?
Jestem za.
<laughs> Pewnie widzowie nie chcą tego słyszeć, tak podejrzewam, wiesz?
Oh fuck.
Słuchaj. Słuchaj, przyjacielu z Podlasia. Um.
Tak, przyjaciel z Podlasia, mój ulubiony.
Kurde, nie no, dobra. Biorę tego.
Ja biorę tego.
Ja go cofam.
To ty sobie cofaj.
Ja muszę mieć jeszcze jednego przed nim.
Cofaj to.
Kurde, drzewo mi przeszkadza strasznie.
Niech ci przeszkadza strasznie.
Kurde, słuchaj. To się nazywa walka króli.
Nie! Jak to możliwe, przyjaciel?
Słuchaj, proszę pana, proszę pana, czy pan, czy pan, czy jesteśmy przyjaciółmi?
Tak jesteśmy. Przynajmniej wygrałem tysiąc.
No, super. Cho, cho, chodź się przytul. Chodź się przytul. Słuchaj, o, o, ho, o, o.
Przebij piątkę, przebij, przebij piątkę.
Przybijamy se piątkę, jesteśmy przyjaciółmi. Tak, by the way, to sobie dzisiaj, to sobie dzisiaj rozciąłem przez przypadek palec.
Taki filmik
Nieważne. Dzięki wam za oglądanie, bo już chyba tak czy siak odcinek jest długi.
Dziękujemy!
Dziękujemy, dziękujemy.
Wpadajcie na Twitcha, na niedługo na YouTube'a.
Wpadajcie na jego Twitcha, on jest fajnym człowiekiem, on jest bardzo fajnym człowiekiem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, suba, wierzę w was. Dacie radę. Da za tą koronę, dajcie dla tej korony lajka.
Tak. Tak. Dajcie mi czekoladę, dajcie, dajcie mi, dajcie mi czekoladę i dajsy.
Dziękuję wam bardzo do ogląda- za oglądanie. No i pa!
Pa!
Pa! Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Pa!
Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Dajcie mi czekoladę i jajcy! A i wy, na tysiąc subów wypuszczałem do filmiku. Pa!
Tak. Pa!